Ten trans, co się dzieje? Mówisz mi, szatanie, a może aniele, krok w przód, dotyk dłoni. Chyba się unoszę, w stronę światła proszę, ten głos, boję się, godny swej inności, kochanej przyszłości, dziwne D N A, oni nie pojmują, przybywasz tu spośród gwiazd, nie z tej galaktyki, odkryłeś mnie raz. Idę z tobą znów i zabierz mnie tam, gdzie blask. Całuj, zacałuj mnie, miłością mnie zatruwaj, trucizną zatruwaj, weź mnie, we, we, weź mnie, chcę być twoją ofiarą, możesz wziąć mnie całą. Wiem, kosmos to twój dom, twój dotyk włada mną, nieznany mi to ląd, weź mnie daleko stąd. Twój głos przyciąga mnie, siły masz tak wiele, cichnie swym laserem, smak ust, jak we śnie, zaraz oszaleję. Przybywasz tu spośród gwiazd, nie z tej galaktyki, olśniłeś mnie raz. I chcę z tobą iść, zabierz mnie tam, gdzie blask. Całuj, zacałuj mnie, miłością mnie nakłuwaj, trucizną zatruwaj, weź mnie, we, we, weź mnie, chcę być twą ofiarą, możesz wziąć mnie całą. Wiem, kosmos to twój dom, twój dotyk włada mną, nieznany mi to ląd, weź mnie daleko stąd. Byś mnie wprowadził na kolejny poziom, ty jesteś stworem gwiazd. Chcę się przechadzać murami, zabrać przed wibracjami, dla ciebie stracę dom. Dom, całuj, zacałuj mnie, miłością mnie nakłuwaj, trucizną zatruwaj, weź mnie, we, we, weź mnie, chcę być twą ofiarą, może wziąć mnie całą. O, wiem, wiem, kosmos to twój dom, twój dotyk włada mną, Nieznany mi tu ląd, weź mnie daleko stąd. Weź mnie daleko stąd. Weź mnie daleko stąd. Nieznany mi to ląd, weź mnie daleko stąd. Nieznany mi to ląd, weź mnie daleko stąd.